Cześć, ja jestem Dadree i witam was na kanale DadreePlay w pierwszym odcinku z gry Władca Pierścieni Trzecia Era. Ogrywamy sobie nową gierkę, bardzo starą już dosyć. Osobiście grałem ją na platformie PS2. <clears throat> Na konsoli PS2, nie platformie w sumie. W sumie można chyba też tak powiedzieć. Ale to było dawno, dawno temu. No i postanowiłem sobie powrócić do niej. Ale już na komputerze gram przez emulator PSX2. Troszkę się trzeba było pomęczyć, żeby to wszystko ogarnąć, ale się udało. No i mam nadzieję, że wyjdzie z tego świetna, świetna przygoda. Zaczniemy sobie bez zbytnego gadania. Nie wiem w sumie, jak odcinki będą się ukazywać. Mogą być <clears throat> co dwa dni. Może codziennie się jakoś uda, zobaczymy. Zależy, jak będzie z moim czasem. Jeśli chodzi o rozgrywkę, będziemy grać na najwyższym poziomie trudności, czy na wysokim. Nie boimy się niczego. No i <clears throat> zaczynamy. Mam nadzieję, że żadnych lagów nie będzie. Starałem się to jakoś ustawić przed nagrywkami. Niby było spoko. Zobaczymy, jak będzie w trakcie nagrywek.
The world of Middle-earth is changing.
Będą wstawki
The beauty of the elves fades.
z filmów Władcy Pierścieni.
It passes into legend, into myth, into dreams. The ancient spirits of earth, fire, air, and water, who once roamed this earth freely, are forgotten. But it was not always so. In Eregion long ago, the elves were given secret knowledge to forge great rings of power. They were precious beyond all else, for within each was bound the strength and will to rule. But they were deceived, for the giver of this knowledge was evil's great servant, Sauron. In the fires of Mordor he forged in secret one ring to rule them all. And with it Sauron enslaved the races of Middle-earth. But not all light diminished, for some stood fast.
Te wstawki z filmiku będą słabej jakości, bo tak jak mówię, gra jest naprawdę troszkę lat ma. Sama gra też jakoś grafiką nie powala, ale samą rozgrywką no, jest dla mnie jedną z lepszych po prostu.
10 lat temu to właśnie była jedna z moich... W sumie na PS2 to chyba była moja ulubiona gra. Żeby was nie skłamać.
And the ring was cut from Sauron's hand. Isildur, ruler of all free men, performed this deed. But he became weak, and the line of men failed. The ring escaped him as history became legend. Legend became myth. And things that should not have been forgotten were lost. Thus the Third Age of Middle-earth began. But the realms of man divided, and their great cities weakened. And in this age the evil powers again arise, yet some hoped for unity in the face of the coming darkness. To Rivendell, the elves called the greatest of all races. With them came Boromir, son of Gondor's steward. And there, at the Council of Elves, a great and desperate plan was conceived. Join us in our quest. Face the power of Mordor and help to turn the tide. Welcome, warrior of Gondor. Your road here will not be an easy one. Much will be risked in the war that is to come. But you will justify my trust. This I sense with all my heart.
Stand aside, creature. You are in my way.
No i panie, panowie, zaczynamy. Pierwsza walka. Tak naprawdę pomimo jakiegokolwiek poziomu byśmy nie wybrali, łatwy, średni, trudny, tej walki po prostu nie idzie wygrać. Czy czegokolwiek byśmy nie zrobili, zaatakowali, sprowokowali, czy pominęli, to i tak będziemy tą walkę musieli przegrać. Ale troszkę was wprowadzę, na jakiej zasadzie działa ta gierka, ci, którzy nie wiedzą. Gierka jest turowa, jak widzicie z prawej strony. Mamy pokazane od góry do dołu, kto kiedy będzie atakował. Możemy sobie przewijać, żeby zobaczyć, jak dalej walka się będzie toczyć. Teraz atakujemy, później atakują dwa Nazgule, jeśli się dobrze nie pamiętam, kurde, ale chyba to są Nazgule. Tak? Jednak upiory cienia. Nazgule to chyba jednak były te smoki, dragony. W sumie dragony to jest to samo. Te smoczki, które ujeżdżają te upiory cienia. Nasz bohater Berethor. Mamy 170 punktów życia. PA to są punkty akcji. Jeśli jakąś atak, jakąś moc używamy za nią punkty akcji, tak jak mamy prowokuj wroga 5, to te punkty akcji nam uciekają właśnie z tych przez nas dostępnych. Dobra, rozpocznijmy atak. Jak widzicie, mają odporność na nasze ataki, jesteśmy po prostu słabi. Nic z tym nie zrobimy.
Return to the shadow, slave of Sauron. What grace has been given to me, let it pass to him. Let him be spared. To you I bestow this gift of my people. It braces the soul and binds the hearts of others.
I live because of your bravery, my lady. What favor might I grant you?
There is no time. Hurry, we must find your equipment and heal your wounds.
No i zaczynamy. Tryb przygody. W tym trybie podróżujesz po Śródziemiu, znajdujesz przedmioty i spotykasz wrogów. Sceny. Gandalf Szary opowiada o wydarzeniach w Śródziemiu. Opowieści to można przeglądać w sekcji menu o nazwie sceny. Nowy wpis w dzienniku misji. Otrzymujesz nową opowieść o Śródziemiu. Za chwilę sobie je przejrzymy. Tak wygląda. Są jakieś lagi takie dziwne. Mam nadzieję, że to tylko tutaj. Tutaj widzę, że tutaj mnie coś laguje strasznie, bo tutaj już idzie dosyć normalnie. Już nie ma takich problemów. No jak widzicie, grafika nie powala, tak jak mówiłem. Ja w to grałem, kurde, z 10 lat temu na spokojnie. Ogólnie dla dociekliwych już kiedyś nagrywałem tą serię na YouTubie, tylko z kompletnie innego konta i też strasznie młodziutki wtedy byłem. Ta rozgrywka nagrywana była przez komórkę, ona ma teraz dosyć <laughs> duże wyświetlenia jak na takie beznadziejne filmy, które tam były nagrywane przeze mnie komórką. Kanału nie pamiętam, bo już i tak dawno z tego kanału nie korzystam. Ale tutaj będziemy przechodzić normalnie na komputerze. A tam przechodziłem sobie na PS2. <clears throat> Teraz tego raczej robić nie będę, bo raz nie ma jak PS2 podłączyć tak naprawdę pod kompa. Znaczy może jest jakiś sposób, ale ja jestem raczej nie mam jak go podłączyć. O, w ten sposób. Dobra. Misję, bo dostaliśmy region. To jest nasz pierwszy rozdział. Dotrzyj do posterunku elfów rozpoczęta. Umiejętności. Będziemy mogli właśnie, każdy z naszych bohaterów można uczyć umiejętności. Tutaj na razie nie mamy czego uczyć naszego głównego bohatera Berethora. Mam nadzieję, że też ogólnie dźwięk nie jest za głośno. Zmniejszyłem go dosyć, albo za cicho w sumie, bo zmniejszyłem go dosyć znacznie. Osłabiające cięcie. Tu widzimy, że mamy wybór. Możemy zaznaczyć, którą chcemy umiejętność uczyć Idrial, czyli naszą elfkę, tak wręcz, który obniża siłę wroga, tak wręcz po którym wróg wciąż jeszcze przez krótki czas odnosi rany osłabiające <coughs> sorki, cięcie. Będzie bardziej potrzebny pośpiech elfów nic, elfi unik, deszcz, strzał. Dobra. Aha, jeszcze jak się umiejętności uczy. Jeśli chcemy na przykład, aby Idrial nauczyła się tego osłabiającego cięcia, musi po prostu wykonywać akcję poprzez kunszt miecza. I aby się tego nauczyć, musi wykonać akcję kunsztem miecza, czyli w tym przypadku gładki cios, który mamy wyuczony 15 razy. Jeśli zrobimy to 15 razy, Idrial nauczy się osłabiającego cięcia.
Co chciałem? Aha, sceny chciałem wam pokazać. O sceny raczej będziemy sobie przychodzić. To mieliśmy na początku otworzone, więc zobaczmy sobie teraz dwójkę, czyli upiory pierścienia przeszukują drogi, natrafiają na Gondorczyka, plany Nazgulów, czyli to chyba jednak są Nazgule, kurde.
Yes, my friend, I have marked you upon the long road from Minas Tirith. You come to Rivendell at the bidding of Lord Denethor. Your great captain, Boromir, has been summoned north, and you ride in his shadow. Yet others are aware of his mission, for a great evil has arisen in the east that threatens all of Middle-earth. A sinister force has been sent in pursuit of your lord. But now it has found you.
No właśnie, no bo nasz główny bohater jest Gondorczykiem, naszym kapitanem, przywódcą jest Boromir, który akurat w tym momencie jest drużyną pierścienia, bo nasza ekipa podąża za drużyną pierścienia, czyli Gandalfem, Frodo i tą całą resztą. Naprawdę my tak jakby idziemy ich tropem. Elfka. Elfy uznają Berethora za przyjaciela, a Idrial dołącza do niego. Obejrzmy sobie.
Idrial is one of the elves of Middle-earth. They are a departing race, leaving these shores. For years beyond count, they lived in harmony with this world, awed by its wonders. This elf is a warrior among her kind. Do not underestimate them. Many have lived thousands of years and possess wisdom and ability far beyond that of mortal men. And now one of their kind has smiled upon you.
No właśnie, Idrial to elfka, która do nas dołączyła. To już oczywiście też wiecie. Dobra. Jesteśmy w tym momencie select. Czy coś robi select? Jakąś mapę powinniśmy, czekajcie. No bo ja źle zbindowałem sobie. A właśnie, bo też możemy różnymi postaciami chodzić. Nie mam binda chyba, wiecie, pod... A, tak, tak się mapa oddala, przybliża. Dobra. Mam pierwszą ze skrzynek. Skrzynie. W skrzyniach, które są cenne przedmioty, często w pobliżu czają się wrogowie, więc uważaj. No właśnie. Berethor, tarcza zwiadowcy Gondoru. Ekwipunek Berethor i wyekwipujemy sobie tarczę. Możemy sprawdzić, znaczy ja bym pewnie sprawdził, jakbym wiedział, pamiętał. A, obejrzyj szczegóły. Możemy sobie zobaczyć. No i mając zbroi 31 u góry to widać. Po założeniu tarczy dostajemy zbroi plus 5, czyli mamy 36. Czyli troszkę bardziej jesteśmy odporni. Dobra, ruszamy dalej.
Myślę, że odcinki będę chciał tak robić 25-30 minut. A raczej nie dłuższe. Zobaczcie sobie lewy górny róg. Pokazuje się taka kulka. To oznacza, że zbliżamy się do jakiejś walki. Szybciej obracam. To są te lagi. Będę musiał jakoś albo wolniej się po prostu obracać, albo jakoś to ogarnąć w ustawieniach. Zbytnio się na tym właśnie PSX się nie znam. Więc to <clears throat> do łatwych zadań nie będzie raczej należało. No dobra, podejdźmy. Zobaczmy, co tu mamy. No i mamy orka. I możemy właśnie <clears throat> rozpocząć akcję. Atakiem zwykłym nie ma co atakować, tak jak mówiłem. Berethor, kunszt miecza. Trzeba uczyć. Mamy też dowodzenia. Na przykład potęga jedności zwiększane, <clears throat> zadawane przez <clears throat> sorki, przez drużynę. Użyjmy tego. Do tego wszystkiego trzeba się uczyć. No i drugi kunszt miecza, gładki cios. Na tym poziomie obrażenia dostajemy naprawdę duże. A sami mocnych tych obrażeń nie zadajemy. Jeszcze przeżył. Jakim cudem? No jak widać, Berethor już dostał <clears throat> konkretne obrażenia. Możemy teraz go uleczyć. No dobra. Walkę się udało wygrać. Ale widzicie, z punktów akcji wszystkich, które mieliśmy, u Berethora zostało nam 5, u Idrial 19, czyli praktycznie nie możemy już nic zrobić. Problem jest taki, że punkty akcji nie odnawiają się co walkę. One odnawiają się co level. Punkty akcji, o właśnie. Za używanie specjalnych ataków trzeba płacić punktami akcji. Niektóre umiejętności lub przedmioty, takie jak lembasy, mogą przywrócić punkty akcji. Punkty akcji możemy też odnowić sobie poprzez awansowanie postaci na kolejny level. Odnawia się wtedy automatycznie lub przy punktach zapisu, których na razie tutaj w okolicy nie ma. Są takie lagi, kurde. Nie nawet denerwują. Tu jest kolejna skrzyneczka. I mamy jakiś naszyjnik dla Idrial. I dostaliśmy jeszcze Athelas. Dobra, sprawdźmy sobie ten naszyjniczek. Naszyjniczek dodaje nam naprawdę dużo i to widać teraz. Idrial wyrasta nam na kozaka w tej drużynie. Jeśli chodzi o poziom trudny w tej grze, to przetrwanie początku jest naprawdę cholernie trudne, że tak powiem. Tak naprawdę największym problemem na poziomie trudnym jest przetrwanie początku, wyuczenie naszych bohaterów tańszych ataków, że tak powiem.
Czy my mamy jakieś lembasy? Mamy jeden. <coughs> Użyjmy sobie. No właśnie, mieliśmy tylko jednego. A plus jeden atak, żeby było. Raczej po następnej walce dostaniemy... O, czasami też nie pokazuje, że trzeba walczyć, bo ta skrzynia po prostu była chroniona. No i tu się zaczynają problemy. Bo z dwoma to nie jest już tak łatwo. Dobra, mamy Idrial. No tak, kunszt miecza już nic nie zrobimy, bo nie mamy punktów na kunszt miecza. Mamy tylko 19 punktów. No i tutaj nie pozostaje nam <clears throat> nic innego jak atakować zwykłym atakiem, bo zostawimy sobie właśnie te 15 na uleczenie kogokolwiek. Teraz tak, pytanie, czy my chcemy... No tak, on będzie łatwiejszy. Trzeba by go szybko wyeliminować. Kunszt miecza 20, nie, myślę, że... Pytanie, czy zabijemy go na raz. Zróbmy tak, dla pewności. Trafienie krytyczne, nice, super. Oczywiście musimy pamiętać, że cały czas jest taka opcja, że nasz bohater może nie trafić przeciwnika. Wtedy się zaczynają dopiero schody. No to już musimy zwykłymi atakami działać. No i tak leczyć nie może. Ale ulecz siebie. Musimy przetrwać. Jak ich pokonamy, raczej i Idrial, i Berethor dostaną po levelu, więc odnowi im się ładnie wszystko. Tylko trzeba przetrwać. Nie trafił, na szczęście nie dostaliśmy obrażeń. My trafiamy, wygrywamy. Najsik. No i mamy level u Berethora i level u Idrial. No i dostaliśmy lembasy plus a teraz. Super. Otwórzmy sobie skrzynkę i mamy kolejne darmowe lembasy, czyli <clears throat> troszkę to tam pomoże. Dobra, ale mamy właśnie awansy. Po każdym levelku możemy sobie rozdać punkty, które na dzień dobry to idą chyba w kondycję, z tego co pamiętam. Znacznie zwiększa maksymalną liczbę punktów życia postaci, zwiększa obrażenia przed atakami duchowymi. Jednak nie moc. Punktów akcji, tak, czyli w moc idziemy wszystko. Chcę mieć więcej punktów akcji. <clears throat> Tak jest, dobra. Zobaczmy sobie, co jest w tej skrzyneczce ciekawego. Liście z Longbottom. Nie pamiętam w sumie, co zbytnio niektóre rzeczy robiły. Nie, ekwipunek użyj.
Przywracają więcej punktów akcji. Aha, okej, lembasy przywracają część, czyli jakąś małą ilość, tam 20 nam chyba przywróciło, czy 15 po użyciu. Te przywracają więcej, a teraz nas leczy to na 100%, dokładnie. Dobra, lecimy dalej. Z tego co pamiętam, tu w okolicy będzie gdzieś jeden z zapisów. Okej, zobaczmy co tu.
I heard a voice on the road.
Yes, I know.
Who could it?
Patience.
I'm looking for Boromir of Gondor. Have you seen him?
No, but I do see orcs ahead.
To widzę orków. No i mamy walkę, której <coughs> ominąć się nie da. No i tu się zaczynają konkrety, nie? Już mamy tym razem trzech przeciwników. Z walki na walkę jest coraz trudniej. Dobra, zacznijmy od tego, że ja pamiętam, że dało się jakoś oddać turę. Nie chcę teraz nic głupiego zrobić, nie? Albo się nie dało. Nie będę nic kombinował. Dobra, kurz miecza. Gładki cios. Ten jest najgorszy. Nie wiem, czy w sumie jego tego z środka nie powinienem najpierw wyeliminować. Bo łucznicy mają tendencję do tego, że potrafią nie trafiać takich strzałów. A drugie, że nie atakują mocno. Atakują po 21, a ten jak trafi, no właśnie. Oni łącznie w dwójkę nie zadają takich obrażeń, jak on zadaje sam. Dobra, kurz miecza. Myślę, że tego wykończy Berethor, a my zajmiemy się tym. 90, ładnie. I Berethor, cios gwardzisty. Czy tego wyeliminować? Wyeliminujmy tego. No, albo go nie wyeliminujemy. Zdarza się. Na szczęście nie trafił. No dobrze. Lecimy dalej. Dobra, wyeliminujmy tego. Krytyk za 135. Ale ładnie siadł. No i cyk. Poznano postrach orków. Poznaliśmy jedną z umiejętności z kunsztów miecza. Myślę, że uleczymy sobie. Tak już więcej nie zrobimy. Jeśli chodzi o punkty akcji, więc musimy już zwykłymi atakami działać. A Idrial... O kurde, podwójne krytyczne dostał. A Idrial trzeba rozwijać właśnie te moce duchowe. Bo leczenie u niej się właśnie bardzo przydaje. <clears throat> Okej, trzy orki. To ja bym chciał awanse właśnie. O to chodzi. Świetnie.
To mi się bardzo podoba. Szybko rozdamy sobie punkciki. Teraz tak, Berethor. Ja bym ci rozdał jeszcze dwa punkty akcji. Idrial to na pewno punkty akcji leci, to tutaj się nawet nie ma co zastanawiać. Teraz tak, umiejętności. Ja bym chciał bardziej kontratak w tym przypadku. <clears throat> Niszczące uderzenie, z tego co pamiętam. Chociaż nie, niszczące jest chyba tanie. Tanie atak. Nie, chyba niszczący wezmę. Szkoda, że tu nie pisze, czy pisze, ile on kosztowałby. Ale to jest chyba jeden z tańszych ataków, z tego co pamiętam, więc chyba najpierw sobie to jednak rozwiniemy. Tu jeszcze 3 plus do dowodzenia musimy dać. Umiejętności bierne dostajemy za każdy level wbity. Więc na to nie mamy wpływu. Bynajmniej na razie chyba. Tak, bo tu dopiero mamy te pierwsze. Tak, dobra. Dobra. Lecimy dalej. No i dochodzimy do murów. Dosyć ciekawych. I mamy zapisywanie gry. Miejsce zapisu takie jak to umożliwiają zapisanie stanu gry. Czy chcesz zapisać grę? Chcę. Mamy 27 minut i to jest świetny pomysł na zakończenie tego pierwszego odcinka. <coughs> O, już zapisało. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dobra, zbierzmy sobie jeszcze. Nie, zbierzemy sobie w kolejnym odcinku. Nie będziemy przedłużać. Nie będę zapisywał 30 razy gierki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trochę widzę, że jakieś problemy z obrazem są. Bo widzę takie czarne plamy się czasami pokazują. Bynajmniej ja to widzę, wy też na pewno widzicie. Lagi też czasami się zdarzają. Będę musiał to jakoś ogarnąć. Nie wiem, czy na następnym odcinku już to będzie zrobione, bo będę chciał chyba sobie jeszcze ten nagrać z rzędu. Ale zobaczymy. Bo może być tak, że ja w ogóle tego nie ogarnę, będziemy musieli się męczyć z tym do końca. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, zostawcie też łapkę w górę. No i co? Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!